Siemanko. Tym razem wspólnie z Olą odwiedziliśmy łowisko Chojnica, tak jak widzicie z tyłu. Spędziliśmy tu niecałe dwie doby, czyli standardowo u nas. Był jeszcze z nami kolega Gracjan, ale wcześniej się musiał spakować i zjechał. I co, podsumowując, nie za dużo nagraliśmy, bo nie, nie, niewiele się działo. Udało nam się złowić jednego karpia, niedużego, pełnołuskiego. Zaraz wam go pokażemy, znaczy Ola zaprezentuje, tak, bo Ola pozowała do zdjęć, nie? I co, odpoczęliśmy, trochę popływaliśmy sobie pontonem, porobiliśmy jakieś fotki, coś tam nagraliśmy. Ale to już zobaczycie za chwileczkę.
I mamy z Olą pierwszą rybkę. Akurat wymiarem, wagą pasuje do Oli, więc Ola sobie zrobi z nią fotkę, nie? Może spróbujemy ją podnieść. No, Ola, próbuj. No, podwiń sobie rękawki. No. O, będzie szalał.
Mm. To tak dziwne.
No, ja ci trochę pomogę. No, włóż tutaj rączkę. No, wkładaj. Pod tą płetwę tu. No. Teraz drugą wkładaj tutaj pod tą rzeźbę.
Ała!
No, jeszcze raz. I złap tutaj, no, ściśnij. Tak o sobie. No, ściśnij. I drugą rączkę wkładaj. No już. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, i do góry. I prostujesz pięknie. O, super. Taki piękny maluszek pełnołuski. Zrobimy jeszcze fotkę i wypuszczamy rybkę, nie?
No.
Czekamy na te większe. Może tata sobie zrobi jakieś zdjęcie.
No, widzisz?
Trzymaj, trzymaj.
Jak się nie zaraz będzie żaleć.
O, tak trzymaj.
Ciężko jest.
Dobrze, dobrze. Uśmiech. Normalny ząb, kurde, że nie. Jakbyś płakała. No dawaj. Płaczesz.
No. Już?
No. I co, kończymy. My już spakowani jeszcze czekamy, aż ponton wyschnie. Ładujemy go do przyczepki i lecimy do domku, nie? Na obiadek niedzielny, nie? Także trzymajcie się i do następnego. Piona.